Witajcie. Jestem właścicielem strony homeopaci kropka p l, którą stworzyłem w dwa tysiące piątym roku albo szóstym. Dużo tam się w-, od tego czasu z-, zebrało ciekawych pytań i zainteresowanych. Widzę, że w Polsce bardzo duże zainteresowanie jest tą właśnie dziedziną. W homeopatii, e, jest bardzo ważne to, że nie traktujemy siebie tak jak w szkolnej medycynie, że na przykład jest jakaś choroba, którą trzeba leczyć, w cudzysłowie, diagnoza, którą, na, na którą trzeba zapobiec poprzez jakieś mm, wyniki, jakieś badania. Tylko w mojej, w moim zrozumieniu chodzi tutaj o ciało, które daje nam sygnały. Czyli każdy kaszel, każda gorączka, każde zapalenie czegoś tam, to jest zawsze tylko sygnał, że coś w naszym ciele jest nieprawidłowo w równowadze. Możecie sobie to wyobrazić jak dwie piosenki. Jedna piosenka, to nie jest, to jest ta piosenka nieludzka, która powoduje, że chorujemy, jest za głośna. W tym momencie, jak ona jest za głośna i za głośno gra, to wtedy człowiek zaczyna dostawać sygnały, objawy, które my myślimy, że to są choroby, diagnozy stawiamy i wtedy leczymy te sygnały. Leczymy w cudzysłowie, czyli tłumiemy w zasadzie sygnały, żeby już nie były, nie istniały. Wyobraźcie sobie, jak jedzie samochód i wy kierujecie i potem zapala się lampka olejowa. To jest sygnał na to, żeby dolać oleju. Nikt z nas by nie wpadł na tą myśl, żeby ją wykręcić, żeby ją zakleić, żeby uciąć kabelek, żeby się nie paliła. No bo przecież to jest leczenie, zrobić to, żeby ta lampka się nie paliła. Ale to nie jest leczenie, to powoduje do tego, że samochód zacznie się coraz więcej, coraz bardziej psuć i wtedy w końcu nie będzie już jechał. Tak samo jest z naszym ciałem. Nasze ciało daje nam sygnały i one są po to, żeby coś zrozumieć w naszym życiu. Po prostu żyjemy jak żyjemy, robimy to, co robimy i ten sygnał jest taki mocny, że wtedy musimy się zastanowić, ale często też nie mamy na to czasu, bo mamy terminy, musimy coś zrobić, więc co się dzieje? Idziemy do lekarza, dostajemy na to tabletkę, w najgorszej wersji będziemy mieli operację, na, na którą ten sygnał zostanie zlikwidowany i dalej biegniemy, terminy, dzieci, szkoła, zawód, dom i zapominamy o swoim własnym sygnałodawcu. Czyli tym, co jest dla nas najważniejsze, naszemu ciału. Nasze ciało jest dla nas najważniejsze. Nie możesz go zmienić tak jak samochód używany. Jak ci się już nie podoba, to go zmienisz i dalej następny. Nie.
Jest punkt A, jest punkt B. Punkt A, się rodzisz, punkt B, śmierć. To nie jest nic złego. Śmierć to jest ta jakby trzecia świadomość. Pierwsza świadomość to jest ten, ten stan taki, że tutaj rozmawiam z wami, czujemy, myślimy, zauważamy. Stan drugiej świadomości to jest sen, w którym śnimy, śpimy, odprężamy nasze ciało, dajemy mu energię. A trzeci stan to jest śmierć. To jest po prostu trzeci stan świadomości, czyli opuszczamy nasze ciało i oddajemy je w, w eter, tak jakbym powiedział. Od punktu A do punktu B to jest nasza droga. I pomiędzy tymi dwoma punktami się dzieją rzeczy. I nasze ciało jest tym najważniejszym sygnałodawcą w naszym życiu. Nikt nie jest tak szczery, tak silnie nam mówi to, co jest dla nas naprawdę najważniejsze. W tym momencie, jak otrzymujemy jakiś sygnał, to powinniśmy się zastanowić, o co chodzi w naszym życiu, co jest grane. I tutaj wchodzi właśnie homeopatia, bardzo, bardzo może nam w tym pomóc, ponieważ jeżeli jest ta piosenka, te dwie piosenki, która jest ta, ta głośniejsza i ta cichsza, to jest ludzka piosenka, jest cichsza. W tym momencie, jak zaczyna się sygnały, choroba tak zwana, to wtedy zaczyna ta piosenka nasza nieludzka być za głośna. Nieludzka to znaczy, jeżeli ktoś jest w, w równowadze, czyli ta nieludzka i ta ludzka piosenka, bo mamy zawsze dwie w sobie, jest w równowadze, to nie mamy żadnych objawów, wszystko się dobrze dzieje, jest ok. Jeżeli zaczyna się ta nieludzka piosenka być coraz głośniejsza, to wtedy zaczyna pojawiać się jakiś sygnał, zaczynamy chorować, chorować, idziemy do lekarzy i tak dalej. Dlaczego mówię ludzka, nieludzka? W homeopatii się dzieli nasze wszystkie leki i doświadczenia, bo homeopatia to jest dziedzina doświadczeniowa, czyli tylko przez doświadczenia możemy komuś przepisać lek homeopatyczny. Nie da rady po prostu powiedzieć, że na gorączkę to jest ten lek i każdemu go dajemy, bo on po prostu jest na gorączkę. To tak by chciało się zrobić. Na przykład też w aptekach często próbują sprzedać leki na gorączkę, na kaszel, na, na coś tam. To w homeopatii jest błędne myślenie i to homeopatia tak nie funkcjonuje. Homeopatia jest coś bardzo indywidualnego. Chodzi o tą osobę, która ma właśnie taki kaszel i właśnie jest taka, jaka jest. I tylko pod względem tego, jaka ona jest, jaki ten kaszel jest, czyli objawy nie, to nie może tak, objawów nie ma. Jak ktoś przyjdzie do homeopaty i powie, ja mam kaszel, to nie wystarczy. Musi powiedzieć, ten kaszel jest jak leżę, jak otwieram okno, to on się polepsza, jak e, <clears throat> on, on tutaj mnie bardziej, tutaj, tutaj mnie swędzi, tu, nie tu, nie tu, tylko tu mnie swędzi i tylko jak <clears throat> wdycham powietrze, to wtedy mam taki odruch, że chcę kaszleć. To są różne rzeczy, które są ważne w, ob- w opisaniu objawu homeopatycznego. Nie wystarczy powiedzieć, mam kaszel i chcę lek na, homeopatyczny na kaszel. Takiego czegoś nie ma. To jest po prostu tylko zrobione po to, żeby tam sprzedać jakiś tam lek komuś tam. Ale to nie działa tak, jak to w homeopatii jest pomyślane przez Hahnemanna, twórcę jego. Tu chodzi o to, żeby on Wybrać ten indywidualny lek na właśnie ten kaszel, na właśnie tą osobę. I w tym momencie, jak dobieramy ten lek i, i mamy te objawy, które tak detalicznie spytaliśmy go, to wtedy jesteśmy w stanie mu naprawdę pomóc. I to w nagłych przypadkach bardzo szybko działa. Czyli jeżeli ja podam pacjentowi w nagłych przypadkach jakiś lek, to ja chcę za kilka godzin mieć efekt i też mam. Przeważnie jest tak, że jak ktoś zaczyna jakieś tam choroby, w cudzysłowie, to wtedy objawy, powiedzmy przeziębienia, to jest w stanie w ciągu dwóch dni, dwóch, trzech dni być znowu ok. Nie, nie wchodzi w ten stan, że pierw katar, potem kaszel, potem e, bóle głowy, potem gorączki, potem bolą e, koniczyny, to tak nie ma, to tak nie funkcjonuje. Nie dochodzi w ogóle tego stanu. W homeopatii też nie daje nic na, na, naprzód, na przykład daj mi coś naprzód, jadę do Afryki, będę może, ktoś mnie ugryzie jakaś, jakaś, mnie ugryzie jakieś zwierzę i dostanę malarię, może coś wziąć homeopatycznie, jakąś szczepionkę ala. Nie ma nic takiego. Zawsze tylko jak jest objaw, to wtedy dajemy leki prawidłowe i wtedy to wszystko, wszystko, jeżeli lek jest prawidłowy, to w miarę szybko działa. Jeżeli nie, to trzeba zmienić lek. Czyli jak ja jeden dzień daję w nagłych przypadkach lek, na przykład dam go trzy razy, to w następnym dniu, jak to nie ma poprawy żadnej, albo tylko dwa do trzech procent, to to nie jest dobry lek. Po prostu lek nie jest prawidłowy. Homeopatia zawsze działa. Nie działa tylko dobranie leku często. Czyli jak idziemy do homeopaty, który z nami przeprowadził naprawdę długą rozmowę, bo to jest potrzebne, dwu, dwugodzinna rozmowa, to jest pierwsza rozmowa, tak powinna trwać. I on opytał się o wszystkim, opytał się o tych chorobach detalicznie, opytał się o tych wszystkich naszych dolegliwościach, które mieliśmy przed tą chorobą, opytał się o tym, jacy jesteśmy, opytał się o tym, jakie mamy sny, opytał się o tym, jakie mamy wrażliwości, opytał się o tym, jakie mieliśmy dzieciństwo, opytał się o tym, jak reagujemy na to, co mamy, co to z nami robi. Na takie pytania i ta rozmowa jest wtedy dlatego taka długa, żeby się tego dowiedzieć i wtedy jesteśmy w stanie mniej więcej dopisać ten lek, przepisać go, znaleźć go. Jeżeli nie zadziała, to jest źle dobrany, jest nieznaleziony. I czasem to może trwać długo. Na przykład pacjenci, którzy przychodzą do mnie, niektórzy są tutaj po cztery pięć lat i przez ten czas mieli dobre pomaganie w różnych rzeczach, pomogło im dużo, a, a dopiero po pięciu latach dos- znaleźliśmy ten właśnie lek, który zrobił tak jakby transformację całego życia. Um, ale powracając jeszcze do, do tego, co mówiłem na początku, dwie piosenki. Jedna jest nieludzka, a druga ludzka. Dlaczego ludzka, nieludzka? Nieludzka piosenka to tak jakby źródło mówiło. I to jest to, co w homeopatii uważam tak za bardzo interesujące. Co to znaczy źródło mówi? Jak ludzie mają niekiedy takie w trakcie opowiadania swojego mówią o takich rzeczach, jak na przykład czuję się, jakbym nie miał, jakbym nie miał możliwości ruchu, to jest takie wrażenie, że nie mogę się ruszać, że jestem taki sztywny, ani do przodu, ani do, do tyłu, a tak bardzo bym chciał się ruszać, pragnę się tego ruszać, pragnę się ruchu, ale wszystko, co, co powoduje, jak, jak boli, bolą mnie te, te, te ramię, to tak nie mogę się ruszać wtedy, to tak jest sztywne wszystko.
I dalej opowiadają o swojej dolegliwości, mówią na przykład potem, że nagle kiedyś tam czasami mieli bóle głowy, a ja się pytam, jakie jest wtedy wrażenie, że się ma bóle głowy. To się czuję tak, jakbym był sztywny, nie mogę ruszać tą głową, nic, wszystko jest we mnie takie sztywne. Potem dalej pytam na przykład, jakie mieli sny, opowiadają, że w dzieciństwie mieli taki sen, jakby na przykład byli w samochodzie zamknięci. Jadą w tym samochodzie i ja się pytam, jakie jest wrażenie wtedy w tym śnie. A oni mówią, w tym śnie czuję się wtedy taki bez ruchu, nie mogę się ruszyć, jestem sztywny, nie mogę wyjść z samochodu, sztywnie się czuję. Potem jak mówią o dzieciństwie, że w dzieciństwie jest tak, że nie mogą na przykład wyjść, nie mogli wyjść, nie mieli możliwości wyjścia, bo rodzice mówili, że mają zostać w domu, o, o, nie wiem, o dziewiętnastej muszą być w domu znowu. To ja się pytam, jakie to jest wrażenie dla nich. On mówi właśnie, że tak czuję się wtedy sztywno, nie mogę ruszać, nie mam swobody ruchu. Czyli ciągle w tych wszystkich różnych dziedzinach pojawia się to właśnie sztywność, swoboda ruchu, pragnienie ruchu. To jest wrażenie, są wrażliwi na to, że nie mogą się ruszać, że są sztywni. Tutaj byśmy ich zakwalifikowali, zakwalifikowali do królestwa roślin, czyli dostaliby homeopatyczną roślinę. I właśnie jest taka rodzina roślin w homeopatii, która ma dokładnie te, te specyficzne wrażenie, że wszystko jest sztywne, czy to jest dolegliwość, czy ich wyobrażenie życiowe, czy ich, do, czy ich przeżycie, i chcą się ruszać, czyli chcą iść w ruch. I w tym, z tego powodu jest problem, że, że czują to wszystko, odczuwają, muszą przeżyć to. Tak jak rośliny, nie mają szansy nic zrobić, muszą stać i po prostu przeżywać to. I tak samo ci ludzie nie mają możliwości, tylko przeżywają. I wtedy ta ich nieludzka piosenka, czyli to sztywność, brak ruchu, chce się ruszać, to jest tak głośne, że zaczynają chorować. To, co robi homeopatyczny lek, to powoduje znowu równowagę. I wtedy ta piosenka nie jest już taka głośna i wtedy objawy mogą yy, schodzić. Na przykład ktoś, kto by mówił tak, że yy, nie wiem, przychodzi, nie wiem, ma astmę na przykład, no i się pytam, no niech pan mi coś opowie o tej astmie. Astma jest brutalna, ona mnie zabija, ja nie mogę żyć. Yy, normalnie jak wchodzę, wychodzę na dwór i wtedy są te pyłki, to tym bardziej gorzej, to wtedy czuję się tak, jakby ktoś mnie tutaj dusił, yy, tak jakby mi zabrała moje, moje życie, jakość życiową. Aha, okej. Dobra, niech jeszcze inne objawy, tak, ma objawy jeszcze inne, na przykład kolano go boli, od czasu do czasu, nie tak strasznie jak astma, ale boli. No to jakie to jest wrażenie, co to robi z panem? No jak to kolano boli, to tak jakby ktoś mi ścinał normalnie nogę, nie mogę nic zrobić, chcę się ruszać, ale nie mam możliwości, to, to tak robi mnie takiego bardzo niespokojnego, czuję się jakbym, jakbym nie mógł nic zrobić, ale mnie zabija, to normalnie całe życie mi to kradnie, nie? Okej, okay. Proszę coś opowiedzieć o dzieciństwie. W dzieciństwie jest tak, jakbym nie miał możliwości Takie było, czasami taka sytuacja była, że tata tam coś zrobił i wtedy byłem taki sparaliżowany, on po prostu mi coś tam powiedział i ja nie mogłem już tego robić, tak jakbym, kurczę, ja bym chciał, ja bym chciał wyjść, ja bym chciał się bawić, na dwór wyjść, mieć energię, miałem energię, ale nie mogłem, byłem cały za taki, tak mnie tak, z, z, tak mnie zniszczył prawie, że, czyli w śnie też na przykład, o snu jakiś, ma pan jakiś sen? Tak, mam sen, jakiś sen, no jadę samochodem i nie mogę nacisnąć, naciskam na hamulec i nic, a jakie to jest wrażenie dla pana? Ten pieprzony samochód, on mi tak rozwala moją możliwość do dojechania tam gdzieś na morze <laughs> i mamy, to mnie tak zabija, a on mnie chce zabić, tak. Czyli w każdym razie chodzi o to, że w całych wszystkich ich dolegliwościach, w wszystkich opowiadaniach ciągle jest ktoś, kto komuś coś robi. I zawsze jest jakaś taktyka, jakaś reakcja na to, jakaś, jakiś proces, jakiś mm, strategia, żeby przeżyć. To prowadzi nas do na przykład królestwa zwierząt w homeopatii. Czyli nie damy takiemu człowiekowi jakąś roślinę homeopatycznie, tylko damy takiemu człowiekowi jakieś, jakiś lek z, z królestwa zwierząt. W każdym razie chodzi tutaj o to, że wtedy ta piosenka, która jest nieludzka, która źródlana, te wszystkie rzeczy, które ja teraz przedstawiłem, to właśnie mówi, to, to, to źródło mówi. Bo żaden człowiek nie powiedział, on chce mnie zabić, ja czuję się sztywny. To nie są ludzkie rzeczy, to są po prostu rzeczy, gdzie mówi źródło. I jako homeopata musisz rozpoznać to źródło. Rozpozna, rozpoznasz to, to źródło <clears throat> i będziesz coraz więcej rozumiał, to wtedy zauważysz w każdej dziedzinie dokładnie to samo. I to jest właśnie fenomenalne w homeopatii, co, co, co mnie bardzo zainteresowało i praktykuję tą homeopatię systematyczną właśnie już od kilku, kilku lat w Niemczech. I teraz zauważam, że, że łączę, można połączyć naturę, można połączyć całego człowieka, jego całe życie i to, co się tu może zmienić w takim momencie, to nie, że tylko jakiś, jakiś objaw się polepszy, który tam kiedyś był albo przeszkadza mu, tylko tu jest naprawdę transformacja. Ten człowiek nawet nie czuje, zaczyna się czuć swobodniej, na przykład ten pierwszy, który miał tą sztywność, zaczyna się czuć swobodniej, może bardziej się ruszać, więcej sportu robić, ale też w jego doświadczeniu, w jego odczuciu życia ma takie wrażenie, że jest bardziej elastyczny, że nie ma tej sztywności więcej w nim. I to też powoduje, że oczywiście wtedy ten sygnał ciała nie musi ciągle wracać i on ciągle dostaje to samo, chociaż zrobił operację na to kolano, albo na, na ten obojczyk, albo na to ramię i mu to nadal wróciło, albo coś innego mu przeszło na inny, na inną sferę, gdzie też czuje się właśnie ten sam dyskomfort, to samo wrażenie. Tylko to po prostu w jego życiu się tak zmienia, że on już inaczej reaguje, że on nie jest taki sztywny w życiu swoim, w tych swoich decyzjach. Nie, że on się zmieni, on nie będzie innym człowiekiem, on będzie nadal tym samym człowiekiem, tylko że on, że, że, że to tu się zrównoważy i wtedy on będzie mógł żyć tak swoim życiem, tak jak Żeby od punktu A do punktu B dojść swobodnie, żeby na tej drodze od punktu A do punktu B nie czuć się źle po prostu. Że, że siedzi w tym samochodzie, jedzie i się zastanawia, o, czy tam dobrze jest, napompowane są opony, a czy dosyć jest oleju, a czy dojadę w ogóle. Ciągle jest w stresie przez, ten, przez, te, przez tą drogę, a nie obserwuje sobie, jakie są krajobrazy, delektuje się po prostu tą jazdą, delektuje się życiem. Jest cały czas w stresie i przez stres zaczyna chorować coraz bardziej, coraz głębiej. Zamiast roz, rozwiązać ten stres, to on tłumi objawy, tłumi sygnały i stres się powiększa. Źródło mówi i przez homeopatię jestem w stanie z, z, zauważyć, co to jest za źródło, z jakiego to jest źródła i przy podaniu tego leku homeopatycznego, który jest podobny, właśnie dokładnie to jest, co ten pacjent mówił, ma dokładnie takie cechy, takie objawy, takie jest po prostu, no to jest źródło, po prostu źródło mówi. Chodzi o naprawdę źródło tego wszystkiego. Insekty na przykład to jest źródło szybko, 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 nie ma czasu, nie ma czasu, to są insekty. Ssaki na przykład to, to chodzi o rodzinę, chodzi o grupę. Bez grupy nie przeżyje. Żaden ssak, żadne zwierzę, ssak, czy to jest krowa, czy to jest koń, czy to jest pies, czy to jest słoń, czy to jest człowiek, potrzebuje grupy, żeby przeżyć. Czyli ludzie, którzy potrzebują mleko z ssaków na przykład, to będą bardzo ludzie, którzy będą chcieli mieć grupę zawsze przy sobie. Zawsze będzie rodzina i grupa, to będzie bardzo ważna sprawa. No. Nie będę teraz rozwijał tematu, to ewentualnie na seminarium mogę um, wytłumaczyć głębiej. Ludzie mówią na przykład kliniczna homeopatia, jakaś tam homeopatia, jakaś tam kompleksowe leki. Homeopatia jest tylko jedna. Chodzi o to, żeby dobrać indywidualnie lek do danej osoby. I przez to, że systematyzowaliśmy homeopatię ostatnie dwa lata, jest dużo wielkich nauczycieli, którzy to zrobiło w ostatnich kilku lat, to jest nam łatwiej dojść do właśnie tego głębszego leku. Nie tylko przez same objawy, które znamy z naszych dwieście pięćdziesiąt trzysta lat objawów, książek z objawami le- leków homeopatycznych, bo to czasami może być bardzo przerastać naszą wiedzę, że tu masz ta, taki podobny objaw i tu masz też podobny. Jaki lek teraz wezmę? O, nie wiem. A tutaj przez tą systematykę jednak docelowo dochodzę do, do głębi tej, tej, tej danej problematyki. Ale chciałem powiedzieć, że homeopatia to trzeba, nie trzeba, trzeba tylko umrzeć, ale w homeopatii jest ważne, żeby zauważyć indywidualność. Nie jest możliwe powiedzieć, dużo ludzi mnie pyta na stronie, mam to i to, co mam wziąć za lek. Nie wiem, jaki jesteś człowiek, jaka jest, jaki jest twój objaw, jakie masz inne objawy, jakie jest twoje źródło, co mówi twoje źródło. To nie jest możliwe napisać w kilku zdaniach. To jest coś, co tylko przez rozmowę jesteś w stanie się dowiedzieć. I przeważnie taka rozmowa to jest tak, tak jakby taki, taki trans, taki trochę seans. Rozmawiasz, mówisz i nagle zaczynasz już nie myśleć. I w tym momencie, jak przestaniesz myśleć, to wtedy za, zaczyna mówić twoje źródło coraz głębiej, coraz głośniej. I wtedy jestem w stanie jeszcze lepiej zrozumieć tego danego pacjenta i dobrać mu lek, który on potrzebuje.
Dlatego w, tym, w, tej, w tej, w tej kwestii chciałem tak krótko wytłumaczyć tutaj, w jaki sposób homeopatia działa i co to w ogóle jest, bo dużo ludzi nie za bardzo wie, co to jest. Niektórzy na, na, nawet myślą, że homeopatia to są witaminy, albo cię pytają, dziecko ma, no jak tam mówiłem, kaszel, co mam podać? Nie możesz nic podać, jak nie znasz, jaki to jest kaszel, nie znasz, jakie to jest dziecko, jaka była ciąża twoja, co przeżyłaś w ciąży, to są bardzo ważne rzeczy. Co to dziecko przeżyło w ciąży, dlaczego ma teraz kaszel? Pamiętajcie zawsze, ciało to jest nasz przyjaciel i on chce nam pomóc. To nie jest, on nie jest po to, żeby nas stresować, żeby nam dawać jakieś tam choroby, objawy, żebyśmy cierpieli. To jest po to, żeby od punktu A do punktu B dojechać swobodnie, dojechać z dobrym uczuciem. Jak to nam się uda, to będziemy szczęśliwi. To uda nam się szczęśliwie umrzeć, opuścić ten świat w tej kwestii, którym, którym go, którego znamy i iść w trzecią świadomość. Dlatego życzę wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że trochę mogłem wytłumaczyć, o co chodzi w homeopatii i chętnie proszę o kontakt. homeopaci kropka p l jest moja strona, tam możecie się ze mną skontaktować i możemy chętnie podyskutować. Jak były jakieś pytania, proszę pisać. Cześć!